Zobaczcie sami, jakie ekipazo mamy dzisiaj w studiu. Po mojej lewej ręce Marco van Basten. Tak, to jest
Specjalnie założyłem tę bluzę ze względu, bo miałem być inaczej sparowany, ale cieszę się na Edwarda, natomiast...
Eduardo Durda.
Walery Łobanowski, tak.
Witamy bardzo serdecznie. Człowiek, skarbnica anegdot. Liczę, że
Gdzie? Aha, okay.
Ja też znałem Kanal Plus francuski i od słowa do słowa jest tu, doszedł do tego programu, no tak powiem, no, w skrócie.
Tak, to już tak, <laughs>
<laughs> Pod prądem teraz jest.
bardzo skracając.
Słuchajcie,
Pierwsza specjalizacja żużel.
Tak było. Który piłkarz został uhonorowany zastrzeżeniem numeru 11 w Widzewie Łódź? No.
Mój głośno.
A, głośno.
Tak.
Ty jesteś moim rzecznikiem.
Nie. No ale to mówimy razem, no. Włodzimierz Smolarek.
Włodzimierz Smolarek.
Co na komputer? Brawo, rzeczywiście. Wy wiedzieliście?
Nie, ja myślałem, że 10,5 było zastrzeżone.
Czy na pewno dobrze
Ale napięcie.
Wiesz, bo napięcie, nie można tak długo stać w blokach, bo to już czwórki mi.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Kurde, ręka mi ścierpła, no.
waliście te mecze.
A czy będzie coś o Martinie Maxie?
No właśnie. To się...
O!
Bo myśmy tak chcieli.
Z Tarnowskich Gór pytanie. Jak na trzecie imię?
Tak, wy tego państwo nie wiecie, ale...
Jak się nazywa niezwykle istotne wzgórze
<laughs> Tak, Betzenberg. Państwo nie wiecie, ale Edek komentował spotkania Bundesligi i skróty meczów Bundesligi w Kanal Plus z właściwą sobie charyzmą i był tam taki zawodnik, który gdybyś sprawdził Wikipedię, nazywał się Martin Max, ale posłuchał Edka, on się nazywał urodzony w Tarnowskich Górach Martin Max.
z właściwą sobie charyzmą to robi. Jako dziecię wyjechał do Niemiec.
<laughs> Zawsze było.
To były Polonika, no trzeba było odnotowywać Polonika.
Edek, a dentysta, sędzia główny dentysta? Romek, dentysta, doktor.
Doktor
Doktor Markus
Markus Merk.
Doktor Markus Merk.
Ale bo
i wzgórze Betzenbach.
Wzgórze
w ogóle razem komentowaliście.
I można komentować.
I jak zawsze zaczynał się wasz komentarz?
Czasami się...
Nie, zaczynał się w ten sposób, że dzisiaj coś tam tego ja wprowadzałem, że gramy taki i taki mecz i coś tam, że któraś drużyna właśnie na przykład ma w tej chwili dobrą serię, 5 spotkań z rzędu już nieprzegranych, a Romek zawsze zaczynał.
Edek robił inwokację.
I rzeczywiście, bo 14 października
Nie.
Śled, z pochodzenia Polak zresztą, Piotr Śledź i przez te jego kogo to obchodzi, zostali wyeliminowani, bo to pewnie były mecze GKS-u z Bordeaux.
Śledź, Piotr Śledź. A dzisiaj Piotr Śledź w radiu prowadzi kanał parlamentarny.
Naprawdę?
Kiedyś... No,
Przerzucił się zespół.
Parlamentarny?
i mówi bardzo nieparlamentarnie.
tak.
Ale
Więc byłem zszokowany.
Poza anteną.
Wyobraź sobie, nie, Przemka Babiarza, który zapowiada Sejm albo Senat. To by ciekawe było.
Kto? Edek?
Edek, albo Bożydar, albo Mateusz, witam serdecznie z Wiejskiej, tu twojego.
Jak wiadomo, Edek robi.
<laughs> Dzisiaj głosowanie.
przed nami
Edek żadnej <laughs> No i
Edward, spokojnie.
Tak się...
odpowiadaj.
Chodzi o przemówienie Jaruzelskiego expose z 91.
8.
I chcieli połamanych języków.
Jakub, Kuba.
Gramy? Bo
No właśnie, pora
Gramy, słuchajcie, gramy.
już 15 minut
Gramy, bo się
późna.
temu ostatnie pytanie.
ściemnia. Zaczyna padać.
Zwłaszcza, że
<laughs> Zaczyna padać.
jest pytanie.
Ale jedziesz tak, ale
No pamiętamy, Tomasz Wołek, Kazus.
O, Edek, musisz to opowiedzieć.
jedziesz tak.
To jest najlepsza
Słuchajcie,
Nie no.
historia.
początki Kanału Plus i jest Copa America.
Tak, Copa Ameryka, ale znaczy, wiesz, no, kwestia związana z moim studiem to była taka akurat, że siedzę, mam Tomasza Wołka, że to wybitnego eksperta, erudyta i tak dalej, jako gościa.
Ameryka Południowa.
I wiedziałem, że uwielbia Argentynę i coś takiego, na szczęście była próba, bym musiała się zgotować, jak Tomek wie, lubię się ugotować, nie? I realizator mówi, proszę, spróbujmy wejście. My tak, dobry wieczór Państwu, witamy kolejny dzień Copa Ameryka. Moim gościem znakomity znawca piłki argentyńskiej Tomasz Stop, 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 stop. Piłki południowoamerykańskiej, a argentyńskiej w szczególności. Tak, tak powtórce tego, ale później chodziło o to
<laughs> Edek, a pamiętasz kiedy
Ale właśnie, to jest
tak, że
wpadł do redakcji, mówi, Janusz,
najlepsze.
narzucił.
wiem, spotkałem hrabiego, to wymienił nazwisko, Polaka, który od wielu lat żyje w Brazylii.
W Brazylii.
Nic się nie dzieje. Nie, to nie. Tuliu, Carlos, Albertu, Pełe. Edek mówi, przepraszam, kurwa, ja nie powiem
Że L jak E.
Pełe.
Pełe, ja nie powiem Pełe nigdy w życiu.
Tak, tak.
Ja mówię, Tomek, co ty mówisz?
Pełe.
Ale mój hrabia, i tu padło jego nazwisko, mówi, w Brazylii tak wymawiają, no Tuliu możemy, ale z Pelego zrobić Pełego, no.
Że L wymawiamy jak E.
Tak, tak. Ale ty miałeś z nim kapitalny mecz, kiedy Brazylia grała z Argentyną i sędzia Tejada, który jest łajdakiem, powinien być wykluczony ze społeczności sportowej na całe życie, a Tulio to jest drobny złodziejaszek. A ty powiedziałeś wtedy, mówię, ale Maradona też zagrał ręką.
Tak, tak. A co to ma do rzeczy?
To za porównanie, Maradona był genialnym piłkarzem, a Tulio jest drobnym oszustem.
Komentowanie z redaktorem Wołkiem to było coś, Edek, czego nie zapomnimy.
<laughs> I mam jaka przyłożona. Rewelacyjne.
No tak, tak.
Obecny trener, dodajmy,
No myślę, no ciekawe.
Everton.
londyńskiego Arsenalu.
On był przez moment w Paris Saint-Germain, ale tam prawie w ogóle nie grał. No pewnie w Arsenalu, no tak myślę.
Przemknął tak. Ja bym na Arsenal.
No, my już możemy odpowiedzieć, bo już na pewno ludzie odpowiedzieli.
A tymczasem Everton.
Nie Arsenal, Everton a jednak.
No właśnie powiedziałem Everton przed chwilą, to zarejestrowały niektóre czujniki.
No, dopisujemy Edko.
Edek, niektóre.
Ale powiedziałeś w środku człowieka.
To już jest
Nie, no było.
<laughs> Naprawdę?
5-8.
Powiedziałeś.
Nie wiedziałem, tylko się zastanawiałem się, czy mam powiedzieć Everton czy Everton.
Tak, ty, dobra, dobra, nie bądź taki hej do przodu.
Zarejestrowały.
Zobaczymy, tylko trzeba jeszcze naciskać na nie.
Jak się gra w Krakowie w te trzy kubki takie sobie pod spodem.
Czy triumfator?
Nie, nie.
Ale my...
Mówimy dwa, tak?
Ja mówię dwa. Uwaga.
Pytanie jest w ilu, tak? Dobra.
Tak.
I to, co na to komputer? Ręka wystawiona do rażenia, ale nie.
A,
Przepraszam, ale to
Jest trzeci punkt,
Eduardo!
mam drgawki.
Ładnie to zagrałeś.
czyli 3-9.
Ja miałem kiedyś taką okoliczność, że byłem na dyskotece z moim kolegą Michałem Wilińskim i tak dalej, no i też tak wypiłem parę drinków i postanowiłem poderwać jakąś dziewczynę. I stała koło mnie jaka Maja. Nie mógł na razie, nie spal, jakiś zawód wykonywała.
Aha.
I tak stoję koło niej i mówię, taka fajna dziewczyna i myślę, jakoś trzeba jakiś patent na nią znaleźć.
No nie, nie, nie.
Tak mówię, dzień dobry, pani jest z Polski? Ona, tak, no jestem Polką, słucham. A wie pani, ja przyjechałem ze Stanów Zjednoczonych, mój ojciec tam mieszka w New York i ja tak szukam właśnie takich kontaktów z korzeniami.
Z Florydy chyba. Edek ginekologa z Florydy.
Ona mówi, ale proszę nie przejmować, to pan tak widzę, dosyć ma problem mówieniem po polsku. Ja mówię, no ale ja tak właśnie staram się rozwijać. Ale możemy przejść na angielski, ona do mnie mówi, bo jestem nauczycielką angielskiego akurat, nie?
A Edek...
Mnie zamurowała i tak, no a to nie mogę iść na łatwiznę, ja muszę cały czas brno.
Edek, to wtedy udawałeś ginekologa z Florydy?
Zaraz biegły angielski Tomek i dalej.
Edward, wtedy ginekologa z Florydy
Ginekologiem z Florydy wtedy byłeś?
I mówię, pojedziemy na mecz Hearts of Midlothian.
udawałeś.
<laughs> Nie żartuję, nie, ale kapitalnie mnie zażyła.
Jaka jest... Jaka jest
No.
A tymczasem, zobaczcie, no niestety
Więcej niż Hubert Małowiejski, o to
A drużyna z Kalisza teraz chyba walczy o awans do
Jest.
Tomek.
tego.
tak się składa, że już mam tu wygrawerowane.
Tak się składa.
No właśnie, jak to się złożyło?
Stawka.
Nie wiem, nie wiem.
Piosenkę Jana Wiśniewskiego chciałem usłyszeć. <laughs> Jak się szczęśliwie składa.
Tak się szczęśliwie składa, że pan Koracz jest z nami na sali.
Jak do tego doszło, nie wiem.
To jest właśnie następne pytanie, którego jeszcze nie zadałem, ale teraz...
Gratulacje, panowie.
26 lat czekałem na to, żeby z tobą coś
Proszę bardzo.
O jaki procent łóżek szpitalnych, słyszysz Tomek, o jaki procent łóżek szpitalnych zwiększyłeś się?
wygrać.
Właśnie.
To jest odpowiedź na pytanie, którego jeszcze nie zadałem.
Pytanie?
Ale...
A razem z nami są również Michał. Skąd, Michale, do nas przyjechałeś?
Z Saskiej Kępy.
Michał z Saskiej Kępy i, jak dobrze wiecie, z Tarnowskich Gór.
Nie z żelazowej?
Nie, ze Stalowej, nie.
Ze stalowej, ten tramwaj stalowa taka.
Ze Stalowej Woli Edward. Edward ze Stalowej Woli. Co tam u was? Jak życie?
No jakoś tam sobie dajemy radę po hutniczemu. Tak,
Co w Wiśle, co w Przemyśle?
A co w Toruniu, Edwarda, o 18?
no właśnie średnio. A w Toruniu mamy taką audiencję w arenie to...
Kto nie odpowie dobrze, zostanie kopnięty. I specjalnie tak.
A nie, w tyłek, już myślałem, że w tyłek.
I specjalnie jeszcze podkręciliśmy śrubkę, żeby to kopnięcie było mocniejsze.
O nie.
Możemy grać? Możemy zaczynać?
Możemy, musimy.
Uwaga. Kategoria odpowiednio 7, 6, 6.
7, 6, 6.
Ale jednak.
7, 6, 6. A więc jednak.
No więc tak.
<laughs> Się wydawało.
I rzeczywiście.
Roko teraz cokolwiek by nie było.
I rzeczywiście.
Spuentować to pytanie. Rzeczywiście.
Tendencyjnie.
Panowie, trzecie pytanie. Ekstraklasa i reprezentacja Polski. Ekstraklasa i reprezentacja Polski. Pytanie od widza. Ojej. Adrian z miejscowości Büren an der Aare ze Szwajcarii.
A tam, no. Fajne miejsce.
I masz wymowę przygotowaną?
A z którego kantonu?
Nie, nie miałem tutaj wymowy.
Z kantoru.
Nie masz zapisu
On
Nie mam zapisu fonetycznego.
fonetycznego? No.
Janusz już ścisnął. Dobra, słuchamy.
Proszę, słucham.
Pytanie jest tendencyjne.
Słuchajcie, a ja mam tutaj jeszcze taki dopisek.
Zupełnie fantastyczny piłkarz.
Ja tego w ogóle nie wiedziałem, że Kalu Uche ostatnio występował w Indiach w klubie ATK. ATK, nie wiem jak to się nazywa.
Tak.
ATK,
Akademia Teologii Katolickiej.
A,
ATK.
To ty kończyłeś ATK?
właśnie, jak ATK.
Policyjny klub słynny.
Nie, ja nie. Ja
O kogo chodzi? Edmund jako pierwszy wcisnął.
Nie, no byliśmy naprawdę.
Romek, nie psuj sprzętu.
No, tak, Gucio Warzycha.
Czy to jest wasza odpowiedź?
Tak.
Krzysztof Gustaw.
Krzysztof
Krzysztof Warzycha, czy to jest poprawna odpowiedź? Oczywiście to jest poprawna odpowiedź, nie mogło być inaczej.
Zwany Warzechą.
Drgawki, przepraszam, to akurat nie
Kto inny, no kto inny mógł w Grecji strzelać te
No.
Edek ma dobrą taktykę.
bramki.
Grubo ponad 200.
Udawał Greka.
244 bramki w 390 meczach w barwach
244.
Tak.
Panathinaikosu.
Szczerze mówiąc, myślałem, że 243, kurde. Ale wtedy to taka była ta...
A ja myślałem, że Mirosław Bąk jednak. Ja myślałem...
Pytanie jest takie. Pyta Ola z Pruszcza Gdańskiego. O, to znasz tę Olę.
A Ola.
Ja wiem, jakie ona pytania zadaje, już mogę w ciemno.
Pozdrawiam, tak. Już zadawała pytanie.
Uwaga.
<laughs>
Czy ja panu nie przeszkadzam?
Przepraszam.
<laughs> Jeden
Jakiego klubu?
A.
i to tutaj skończyłem pytanie.
Czyli Erika Cantona, no najprościej.
Jesteś pewien, Edek?
Tak.
Z tego kantonu on był tam.
Zastanów się. A może Roy Keane jednak.
Zastanów się dobrze, co odpowiedź.
Nie, no raczej Donna będzie skłonna, żeby tak raczej.
Roy Keane był większym bandytą.
<laughs> Rób jak uważasz, tylko uważaj, co robisz.
Wiadomo.
No dobra, tnij.
Jest Eric Cantona, to jest wasza odpowiedź, rozumiem, tak?
Tnij pan tę rękę i się do namalowała, pamiętasz?
Dobrze, dobrze, Edziu.
Eric Cantona. UA Eric Cantona.
Sprawdzamy.
The God.
Puter jest, bardzo dobra
Dobrze.
Jesteś.
odpowiedź. Tylko pamiętajcie, on nie potraktował w taki sposób.
Mam te drgawki, ja to ze strachu.
Kim Janusz wszystkie odpowiada na wszystkie pytania związane z Wisłą.
Nie.
Ciekawe czemu. No zupełnie.
No patrz, kolejne pytanie i kolejne.
Pora na to, żebyśmy z Odrą zaczęli odpowiadać.
A zapytaj mnie na przykład o Legię.
No? Odra Opole, Klocek, Bolcek i
Tam Kalu Uche.
Bożencki.
bracia Kotowie, gdzie grali?
Na prawej stronie Rokitnicki.
Tak.
Kiedyś miałem.
Pytanie 14 w naszym quizie. Pytanie od Mavenów z Duczek, których też pozdrawiamy, znamy.
O, znamy, pozdrawiamy.
Gala była.
Duczki są koło Wołomina.
Koło Wołomina była tam kiedyś gala boksu słynna Andrzeja Gmitruka.
W Duczkach?
W Duczkach?
Tak.
Co ty powiesz, to tam jest taka wielka
Tam jest jakaś sala? W remizie.
No, była taka malutka remiza i tam właśnie wielka gala boksu się odbyła.
sala? Taka malutka, taka malutka.
W małej remizie taka wielka gala boksu.
Z wielkim anonserem i komentatorem.
Czy byłeś tam anonserem wielkim?
Nie, ja byłem wtedy komentatorem. Fenomenalne walki były. No.
A kto u twego boku był?
Nie zapomnę ich nigdy.
Krzysiek czy Maciek?
Walczył ten Stefan taki weź z tego zboru, potem ten.
I trzech przypadkowych facetów, którzy akurat
Stefan Zbor.
Jakiś browarnik z Czech przyjechał wtedy.
przechodzili. Ja bardzo lubiłem, słuchajcie.
Edward, nie deprecjonuj
Nie, nie, ja mówię, ja
Nie.
twego tworzywa, które co jakiś czas
żartuję. Mówię przed walkach, tak. Tak.
Tak, 9-6.
ostatnio.
No jeszcze musimy ten jeden punkt.
9-6. Edward?
Jest co?
Hmm? Tak, co tam słuchać u Martina Maxa? Bo to, jak?
No wiesz, no, rozmawiałem z nim dopiero wczoraj i tego, i jakoś tam coś na liniach był w górach akurat i <laughs> przerwało.
Ale jest w piłce? Jest.
Zasięg, zasięg.
Edek, ale jest trenerem, menedżerem, nic nie wiesz.
W czasie 90 minut, może w dogrywce.
Tak. Dogrywka jaka jest? Mhm.
Jaka jest dogrywka? 2 razy 15.
Okej. 2 razy 15 pytań.
O nie.
Z Ligi Luksemburskiej.
Ligi Światowe i Mistrzostwa Świata. Pytanie od widza Kamil z Bielska Podlasia, Ola z Pruszcza Gdańskiego.
A.
O.
Ola, świetne ma te pytania, uwielbiam.
Olu.
Olu, pozdrawiam.
<laughs> Uważaj. Podaj.
Cegły.
Nie wciskacie jeszcze?
Ilu?